Nikola, Nikola, wstajemy! Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Wystraszyłam.
Dzisiaj na sportowo lecimy, mamy godzinę 8:00. Minus 2 stopnie na zewnątrz, także śnieg się utrzyma. Lecimy jeździć na nartach cały dzień.
Boże, jak się wystraszyłam.
Hold me close till I get up.
Proszę, jest mi gorąco już.
Chcesz jechać na ten stok już?
Tak.
No to wstawaj.
Bo za długo. Ja jestem gotowa od godziny, a ty tylko przedłużasz.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
Zrobię wam dzisiaj outfit of the day. To tak, dziś na sobie mam tak. I to chyba to wszystko. No, tak teraz założyłam kask do nagrania tego filmiku, ogólnie to mam czapeczkę.
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Nastąpiła mała zmiana planów, jesteśmy jednak na Szymoszkowej dzisiaj, jutro dopiero lecimy na Harendę. Trzeba się rozgrzać na łatwiejszej trasie. Tak, Nikolka?
Tak.
<laughs>
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Co tam, Nikola?
Idziemy jeść.
Idziemy jeść.
Proszę, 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 proszę. Nie rób tak.
Ale wspinaczkę odbyłem. Nie zabieraj mojego keczupu. Nikola. Flejko.
Byś przyniósł jeszcze. Bo nie było problemu.
Oj, będziesz marudzić na filmie. Maruda. A po lunchu wracamy na stok.
Wychodzimy.
Zamknięte?
Całkiem.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Żebym się nie przewróciła, bo... Ej! I to jeszcze nie na śnieg, tylko na ten lód się przewróciłam.
No i halny dotarł teraz do nas na stok. Mały wyciąg stanął, pomału zdejmowali z niego ludzi, już nie wpuszczali. Duży jeszcze działał, ale na przykład jak szliśmy oddać narty, to wyrwało taką reklamę 5 na 5 metrów. Także wiatr był bardzo mocny i na stoku po prostu już nie było warunków, żeby jeździć i relaksować się podczas jazdy, także postanowiliśmy udać się do Zakopanego. Tak jak przed chwilą widzieliście, halny nas dopadł, uciekliśmy już sobie z naszej Szymoszkowej i teraz tradycyjnie dojemy coś na koniec dnia, żeby uzupełnić te spalone kalorie.